Siema, trochę wieje. Witamy w Polskie Garage. No, niestety telefon mi padł, więc nie ograłem swojej robótki. Koło pasowe pompy wody w Peugeocie 207 SW 1.6 silnik. I tak, nie pokażę Wam krok po kroku, ale spróbuję Wam nakreślić, co musicie zrobić. Wpierw ściągacie sobie nadkole, ściągacie koło, ściągacie nadkole, ściągacie sobie osłonę. I tak, żeby ściągnąć pasek, trzeba tutaj założyć klucz 30 płaski, taki duży. Pociągnąć, oprzeć sobie można o głowicę. Wtedy możemy ściągnąć już pasek. I tak, następnie, żeby dostać się do tamtych śrub od koła pasowego, trzeba, ja sobie tak zrobiłem, odkręciłem te cztery śruby od łapy silnika. One są na Torxa 50. Tu miałem lewarek, oparłem sobie o misę, ale położyłem go na takiej gumie jeszcze dodatkowo, zwiniętej 4 razy, żeby po prostu nie zrobić dziury w misie albo nie pokrzywiło misy. Opuściłem sobie trochę silnik, tak żebym miał dostęp do tamtych śrub. Tu są dziesiątki, są trzy śruby. Trzeba się jakoś zaprzeć, żeby się koło nam nie kręciło. I tak, tutaj mamy rolkę, która steruje tą kołem pasowym pompy wody i trzeba... No i żeby pozbyć się tej rolki, tego zestawu rolek, tego o, niestety przewód jest i nie widać ładnie, to trzeba odkręcić tu śrubę, jedna, dziesiątka tak samo, jedna tutaj dycha i jedna tutaj dycha. I wtedy możemy wyciągnąć cały ten zestaw, żeby ściągnąć koło pasowe, bo niestety jeśli tego nie zdemontujemy, to nie mamy jak wyjąć tego koła pasowego. I tak, jak będziemy to zakładać z powrotem, to trzeba tu naciągnąć ten pasek i to spowoduje, że tu zluzuje się, patrzcie, tu się napina, tu się luzuje. To nam pozwoli, żeby przykręcić z powrotem te śruby, bo jeśli tego nie zrobimy, to to się będzie ściągało do środka i nie będziemy mogli dokręcić tych śrub.
I resztę już robimy w odwrotnej kolejności, czyli dobra, zakładamy te trzy śruby, w sensie zakładamy nowe koło pasowe oczywiście, przykręcamy je. Pamiętajcie, to są małe śruby, one nie potrzebują aż tak dużo mocy, oczywiście trzeba tak z wyczuciem. Tutaj tak samo, te dyszki i oraz, no i zakładamy pasek. No, żeby zakładać pasek, no to z powrotem napinamy napinacz, układamy sobie tak, jak powinniśmy mieć ten pasek na rolkach i ściągamy klucz z napinacza. No, to chyba pokrótce Wam wytłumaczyłem. Kurczę, sorry, że Wam tego nie ograłem, ale no niestety telefon mi padł. Nara.